Trenerzy często zapominają o tym, że trzeba również zaplanować miejsce, na przykład do wyhamowania po testach szybkościowych. Witaj w TESTYOU TV. Ja nazywam się Mateusz Janik, a to jest pierwszy kanał na polskim YouTubie w 100% poświęcony tematyce testowania w sporcie. W tym odcinku opowiem Ci, jak wybrać odpowiednie miejsce do przeprowadzenia pierwszych testów. Zachęcam Cię również do oglądnięcia poprzedniego odcinka, z którego dowiesz się, jak wybrać pierwsze testy, żeby były najbardziej optymalne i którymi rozpoczniesz testowanie swoich zawodników. Na potrzeby tego odcinka skupimy się na testach, które są wykonywane na zewnątrz, na świeżym powietrzu, ewentualnie w halach sportowych. Pierwsza zasada przy wyborze miejsca. Sprawdź, czy dane miejsce na pewno jest na tyle duże, żebyś mógł poprawnie wykonać próbę testową. Bardzo często popełnianym błędem przy planowaniu testów przez trenerów, zwłaszcza na początku ich kariery, jest założenie, że do wykonania testu potrzebujemy dokładnie tyle miejsca, ile wynosi kwadrat lub prostokąt, w obrębie którego zawiera się próba testowa. Trenerzy często zapominają o tym, że trzeba również zaplanować miejsce, na przykład do wyhamowania po testach szybkościowych. I nie jest to 2-3 metry, tylko często 10-15 metrów. Trzeba również założyć miejsce, gdzie grupa testowanych zawodników będzie czekać na swoją kolej. Powinno być to miejsce bardzo blisko linii startu testu, ale w takim miejscu, żeby czekający zawodnicy nie przeszkadzali zawodnikowi, który akurat wykonuje próbę testową. Druga zasada przy wyborze miejsca do testowania zawodników. Jeżeli to możliwe, postaraj się przeprowadzić testy w naturalnych warunkach danej dyscypliny. Jeżeli jest to tenis, postaraj się, żeby testy były przeprowadzane na korcie tenisowym. Jeżeli jest to piłka nożna, postaraj się, żeby testy były przeprowadzane na naturalnej murawie. Oczywiście, jeżeli nie masz możliwości przeprowadzić w takich warunkach testów, bo na przykład są niesprzyjające warunki pogodowe, albo nie masz dostępu do takiej nawierzchni, postaraj się, żeby były to warunki jak najbardziej zbliżone do naturalnych. Bardzo dobrym przykładem jest tutaj sztuczna murawa w piłce nożnej. Tutaj bardzo ważna uwaga, zwłaszcza przy testach szybkościowych. Poinformuj swoich zawodników, na jakiej nawierzchni będą przeprowadzane testy, tak żeby mogli przynieść odpowiednie obuwie. Pozwoli Ci to uniknąć problemów z kontuzjami, a zawodnikom zaprezentować w pełni swoje możliwości. Kolejna zasada przy wyborze miejsca do testowania zawodników.
Jeżeli zamierzasz porównywać historyczne wyniki swoich zawodników, a jest to jedno z głównych założeń testowania w sporcie, postaraj się, żeby testy były wykonywane w jak najbardziej zbliżonych do siebie warunkach. Chodzi tutaj o to, żeby przeprowadzać testy najlepiej w tym samym miejscu, na takiej samej nawierzchni, przy podobnych warunkach atmosferycznych. Jeżeli jesteś trenerem w dyscyplinie, w której występuje więcej niż jedna nawierzchnia, warto przetestować zawodników tym samym testem na każdej z nawierzchni i porównać wyniki. Pozwoli Ci to określić pełny potencjał Twojego zawodnika. To uwaga przede wszystkim do trenerów tenisa, których zawodnicy grają na 4 różnych nawierzchniach. Ostatnia zasada, jaką dla Ciebie przygotowałem, może zaoszczędzić Ci wiele nerwów i często uratować testy przed tym, żeby w ogóle się nie odbyły. Jeżeli testujesz w nowym miejscu, w którym nigdy do tej pory nie testowałeś, taka sytuacja ma najczęściej miejsce na obozach sportowych, które mają różną lokalizację. Wtedy dzień przed takimi testami zrób wizję lokalną. Udaj się na miejsce, gdzie chcesz przeprowadzić testy i sprawdź, czy wszystko z miejscem jest w porządku i czy jest odpowiednie do przeprowadzenia testów. Jeżeli wszystko jest ok, następnego dnia przeprowadzisz testy. Jeżeli coś będzie nie tak, będziesz miał czas albo żeby dopasować istniejące miejsce, albo żeby zmienić miejsce na inne. Wtedy testy na pewno się udadzą. Mam nadzieję, że te kilka zasad pozwoli Ci wybrać optymalne miejsce do przeprowadzenia pierwszych testów w Twojej dyscyplinie sportu. W kolejnym odcinku poruszę temat czasu w odniesieniu do testów sportowych. Nie jest to temat oczywisty i ma wiele wymiarów. Temat ten powinien Cię bardzo interesować, jeżeli planujesz swoje pierwsze testy sportowe. Zapraszam.